Mam dla was bardzo ważną wiadomość. Dzień dobry, jestem Michał i przychodzę do was z nowościami ze świata Spidermana dwa. Zaczniemy od rzeczy, które nie mają w sobie spoilerów, a potem przejdziemy do fragmentu, w którym powiem wam, jak najpewniej będzie wyglądała pierwsza godzina, może pierwsze dwie godziny rozgrywki. Wszystko będzie podzielone na segmenty, żebyście łatwo mogli nawigować po tym filmie. Rozkład jazdy jest znany. Jazda z symbiotami. Ale zanim zaczniemy, bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy zostawili coś po sobie w poprzednich materiałach, czyli łapkę w górę, komentarz, a może nawet follow. Dzięki wielkie. W październiku możemy się spodziewać nowych materiałów ze Spidermana dla serwisu Game Informer, czyli wywiadów, gameplayów, trailerów, których jeszcze może nie było. Do tego odrobinę później możemy spodziewać się spotu reklamowego i trailera premierowego, który już oficjalnie zacznie odliczanie do premiery gry. Ale odliczanie możemy zacząć już teraz, bo jak mówi staropolskie przysłowie, choćby skały srały, ta gra wyjdzie. Dlaczego? Bo Insomniac ogłosiło, że gra osiągnęła status złoty, czyli wysłali już ją do toczni, już płyty się drukują i teraz wszystkie poprawki, które Insomniac będzie chciało wprowadzić, będą wprowadzane w patchach, które będą wychodziły już po premierze. Ale wybrani twórcy i media otrzymają swoje kopie przed premierą i będą w stanie pograć, a potem wystawić materiały koło dziesiątego trzynastego października, bo wtedy powinno zejść embargo. Ale nie obawiajcie się, Sony zadba o to, żeby to były materiały bez spoilerów, chyba że komuś odwali i ktoś wrzuci na internet całe przejście, ale na tym kanale o tym nie usłyszycie. I to tyle ciekawostek bezspoilerowych. A teraz przechodzimy do mięska, czyli do tego, jak będzie wyglądała pierwsza godzina Spidermana dwa. Twórcy, którzy mieli okazję zagrać w wersję demonstracyjną, mówili, że demo zaczyna się od tego, jak Spider-Man wchodzi do kościoła, żeby odzyskać serum, które ukradł Kraven i które chce użyć do tego, żeby uleczyć doktora Connorsa, którego swoją drogą zobaczymy w tym ikonicznym białym stroju, ale na pewnym momencie fabuły stanie się on zbyt duży dla niego, więc już będzie biegał bez. I to właśnie w tej scenie podczas walki Kraven odkryje podatność symbiota na dźwięk. Podobno kostium został stworzony z pomocą Harry'ego, który już na tym etapie rozgrywki będzie znał sekretną tożsamość Petera Parkera i Milesa Moralesa. Z kolei każda gra od Insomniaków zaczyna się od takiego etapu tutorialowego, w którym uczymy się ruchów i mechanik gry. W tej części najpewniej będzie to scena, w której zbiry uciekają z raftu, czyli tego tajnego więzienia dla złoczyńców. Na jednym z trailerów, gdzie Miles podczas tego eventu właśnie spotyka swojego Nemezis, widzimy Petera Parkera dalej w swoim czerwonym kostiumie, co może wskazywać na to, że jeszcze wtedy nie miał symbiota. To byłaby dobra opcja, żeby pokazać możliwości pajęczych skrzydeł i przełączanie się pomiędzy postaciami. Na samym początku gry zapewne możemy się też spodziewać sceny, w której Harry wraca z Europy i spotyka się z Peterem i potem gadają razem o tym leczeniu świata. I właśnie jako efekt tego potem Harry i Peter będą razem pracowali w fundacji Emily May. Twórcy wspomnieli też, że grali w misję gonienia jaszczura, którą tak dobrze znamy z pierwszego wypuszczonego gameplayu przez Insomniac Games, a także w misje poprzedzające to wydarzenie. Tak więc sceny, w której zbiry Kravena atakują fundację, mogą być właśnie jednym z tych wydarzeń, które dzieje się przed pościgiem. Potem docieramy do końca gameplaya, gdzie Peter mówi: zajmę się nim sam, ja też mam ostre kły. I to właśnie wtedy wyrusza na poszukiwanie Connorsa i tam rozgrywa się ta walka z bossem, którą mieliście okazję zobaczyć na jednym z moich poprzednich materiałów. Na koniec widzimy kolejny pościg Spidermana za jaszczurem, w którym Kraven odrywa mu ogon, a Peter Parker wsadza mu do paszczy antidotum. I te wszystkie wydarzenia powinny znaleźć się w pierwszej części gry, czyli około godziny dwóch. I jestem pewien, że nawet po obejrzeniu tego całego materiału, który tutaj widzicie, i tak nie będziecie się nudzić przechodząc tę część. I to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba ta historia budowana przez Insomniac Games. A ja dziękuję za uwagę i żegnam się z wami. Cześć, cześć!